Nazwisko, tak jak widać, Andrzej Szlęch. Prodziekan do spraw nauki i organizacji profesor Joanna Kalka. Bardzo dziękuję za oklaski, ale to może en bloc po wszystkich, bo to później będą oceniali, kto więcej dostał, kto mniej oklasków, to przed tym wszystkim porówno. Prodziekan do spraw promocji i współpracy z zagranicą Grzegorz Nowak, profesor. Prodziekan do spraw dydaktyki, dydaktyki na kierunku inżynieria środowiska, ochrona środowiska i biotechnologia, pani profesor Izabela Zimoch. I to, tak prawdę powiedziawszy, prodziekani do spraw dydaktyki są waszymi najważniejszymi osobami w władzach wydziału, bo najczęściej to z nimi właśnie będziecie się kontaktować i oni będą też waszymi adwokatami w razie odpukać jakichś kłopotów. I prodziekan do spraw dydaktyki na kierunku energetyka, mechanika i budowa maszyn i inżynieria bezpieczeństwa Zbigniew Żmudka, profesor. Żyje to też tego, żeby te lata, które Państwo spędzicie z nami, były dla Państwa latami, które się będzie miło wspominało w przyszłości. Bardzo dziękuję za uwagę.
Otworem, tak jak już wcześniej wspomniałem, zapraszamy, przyjdźcie, a jeżeli ktoś jest zainteresowany i chciałby z nami działać, współpracować, znaleźć się w gronie fantastycznych, aktywnych studentów, w maju lub w czerwcu odbywają się wybory bezpośrednie do samorządu, do Rady Samorządu Wydziałowego i to, tak jak wspomniałem, odbywa się najczęściej w maju. Tutaj na koniec jeszcze dwie takie praktyczne informacje. Prawdopodobnie w pierwszym tygodniu studiów będziecie wybierać starostów roku i starostów grup.
Godności i obowiązków studenta ślubuję uroczyście. Sposobić się do służby ojczyźnie przez sumienne zdobywanie wiedzy i umiejętności w duchu prawdy, wolności i odpowiedzialności. Ślubuję. Okazywać szacunek innym osobom przy zachowaniu zasad sprawiedliwości i tolerancji. Ślubuję. Przestrzegać zasad współżycia społecznego i przepisów akademickich. Ślubuję. Strzec dobrego imienia Politechniki Śląskiej. Ślubuję. Bardzo pięknie dziękuję.